Urhara, ale mnie nawet nie pytałeś o zdanie, czy coś takiego chcę.
Mam pożreć twoją duszę?
Panie Misiu, widzom się podoba, prawda? Da- dajcie znać w komentarzach, czy uroczy pan Misio w różnych łóżkach jest cudowny, czy też nie. Również możecie zalajkować ten odcinek, jeśli czekaliście na pana Misia z łóżkami, bądź jeśli nie, to, to też możecie zostawić kciuka w górę, bądź jeśli czekaliście po prostu na kolejny odcinek z Gacha Life, no to wiecie, co macie robić. Szanowny panie Urharo, Urharo bez C H, więc zaczyna się dobrze. Naprawdę proszę, abyś obejrzał mój film pod tytułem Gdyby telefon był człowiekiem. Okej, to, to jak mnie mam jest po prostu intro, które nic nie wnosi do całej historii. Dzień dobry, koleżanko, czemu tak zamykasz oczy? Jego jeszcze... Która to godzina? Telefon, okej. Jest czternasta pięćdziesiąt pięć. Wybiera numer do Harry'ego. Hmm, nie ma zasięgu! Tak teraz pomyślałem o tym, jak zobaczyłem tę scenę. Czy zdarzyło wam się kiedykolwiek rzucić telefonem? Mi osobiście chyba nie. Nie, nie przypominam sobie, żebym w trakcie popra- A nie, dobra, podczas nagrań, ale to na łóżko rzucałem. Nie walnąłem nim nie wiadomo gdzie, że się potłukł. Ale czy wy po prostu wzięliście telefonik i nim ciepnęliście gdzieś daleko? Dzwoni! A, dzwoni! A! Halo? Hmm? Eee, już lecę. A gdzie to my się wybieramy? Ja tak, my nie. Ciao! To akurat jest nierealne, tak się nie dzieje. Telefonu nigdy nie zostawiamy. Nie, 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 nigdy nie idziemy nigdzie bez telefonu. Tak mi się wydaje przynajmniej. Akira, kocham cię najbardziej w świecie. Nudy, użyj telefonu. A, użyj telefonu. Źle się czuję. Ile mam procent baterii? Trzy? Umieram. Widzę światełko. System się wyłącza. A! E, tam to tylko telefon. Największa zmora, patrzysz jeden procent baterii i biegniesz tylko, żeby to podłączyć, żeby nie zgasło przypadkiem. Zemszczę się za to cierpienie. Jest godzina trzecia trzydzieści trzy. Dzwoni budzik. O ty mendo najgorzej na świecie. Zobacz tego messengera. E, nudzi mi się. Nudzi mi się. Co temu odwala? A, bla bla. Loda. Woda. Loda! Woda! A, no tak, to poprawianie nas, gdy piszemy. Skoro powiedziałem woda, to znaczy woda! A! Ze mną się nie kłóci! Co zrobiłaś telefonikowi? Czemu telefon ma podbite oko? Szukam jakiegoś dobrego, nowego modelu telefonu. Nie zgadzam się, ojoj, wymianka, kolego. Widzisz to zdjęcie? Zamazane, to dlatego chcę nowy telefon. Po co tu stoimy? Zobaczysz. Przychodzi Mateo. Okej. Czego chcę? To za ile go sprzedajesz? osiemset złotych. Miło się z tobą robi interesy. Ojoj, kolego, popatki. O nie, i został porzucony. Mam dla ciebie prezent. Kupiłem ci etui. Wyglądamy jak bliźniacy.
<laughs> Ale z takiego etui to powinieneś się cieszyć. Chciałbym etui z Pikachu. Uroczo to wygląda. Może pan Misiek obejrzy tym razem mój film. No i Urhara też. Pan Misio tak naprawdę ogląda wszyscy. Panie Misiu, nie wygłupiaj się. No i gdzie są twoje łóżka, co? Dobrze, nie chcesz takich łóżek, okej. To teraz pan Misio będzie reniferem. O. Doskonale. Na przykład zmyślony przyjaciel, metka lub bardzo mały problem. Co wy na to? czterysta dwanaście lajków. Dobrze, zobaczmy sobie bardzo mały problem. Witam was, koledzy, bardzo serdecznie. Szefowa idzie! Szybko, róbcie coś! Pyr, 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 pyr. U- udajecie, że coś robicie, tak? Ale tamten nic nie robi. Nie obijać się! Ach, tak jest, szefowo. A ty co robisz? A, a, a piję kawkę. Nic nie robię? Zrobiłem pani kawę. O, jaki miły. Świetnie, dziękuję, ale już piłam kawę. Nienawidzę tej asertywności i wyższości. To są miłe chłopaki. Ojoj, czyli jednak ta szefowa jest milutka, tak? Tak? O to chodzi? Halo? A? Hej, kochana! No hej, w pracy jestem. Co u ciebie? Wiesz, jestem jedyną kobietą w filmie i do tego jeszcze szefową. Wiesz, to jest świetna firma i zależy mi na posadzie, więc muszę robić wszystko tak jak szef każe i spoufalanie się z pracownikami nie wchodzi w grę. A co z... Cii, nikt o tym nie wie. Muszę kończyć, ale o, o czym nie wie? Co się dzieje? Dobrze, przyszedł ten kolega. Ruth, jesteś moją najlepszą pracownicą, no i jedyną. Jesteś perfekcyjna, skupiasz się na pracy, z nikim się nie spoufalasz, no i najważniejsze... No, nie masz dzieci. Pracuj tak dalej, a dostaniesz awans. Zależy mi na tym awansie, ale... Ale co? Pewnie masz dzieciaków, tak? Masz, ma... Wiedziałem od razu, jak powiedział, że najważniejsze to, że nie masz dzieci. Mama! Mamkę! Dobły mamkę! Skarbie, ja nie jestem mama. A, jak to nie? A gdzie jest mama? Hmm? Niedługo przyjdzie. A, czyli jednak się myliłem? Tu będziemy teraz mieszkać. Wiesz, jesteśmy tu na chwilę lub jakiś czas. Potem będę musiała ją odprowadzić do domu dziecka. Dlaczego? I don't understand. Hej, przyjdziesz jej jutro popilnować? Nie mogę wziąć jej do pracy, wiesz czemu. Spokojnie, kochana, znajdziemy twoich rodziców. Że co, że się zagubiła i ty się nią zajmujesz? Ale to nie jest tak jak z kotkiem, że znajdziesz porzuconego kotka i będziesz się nim opiekować. Jesteś pewien, że widziałeś się z jakimś dzieckiem? E? Pokiwał głową, że tak. No nie wiem, Ruth jest moją najlepszą pracowniczką i moją prawą ręką. Nie okłamałaby mnie. E, a z tego co wiem, nie ma partnera ani dzieci. Przyrzekam, że widziałem ją z dzieckiem. No może się nim opiekowała, czy coś w tym stylu. Przyjdź, jak będziesz miał coś więcej. Nawet e, jeśli nie powinna marnować czasu na dziecko. Kobieta nie będzie mną podmiatać. Zadbam o to. Uspokój się, troszeczkę wyluzuj się. Kolego, wdech.
I wydech, jakoś się przebrałam, ale nie mam takich małych ubrań. No dobra, no ale co to za problem? Jeśli tylko się nią opiekujesz, to jakoś nie będzie to kolidować z twoją pracą. Poza tym, co to za praca, że co, zwolnią cię, bo masz dziecioka? No bez przesady. Wysmaruj ich później na Facebooku. Możesz pójść z nią na zakupy, gotówka jest w kuchni. Okej. Okay. Jest urocza. O, ale co chcę z nią zrobić potem? Pewnie oddam ją do domu dziecka. Nie planowałem mieć dzieci, a poza tym praca. Czyli w końcu jest twoja? Lepiej ją oddać, zanim się przywiąże. Czyli jest twoja, czy nie? I don't understand. Hej, dziewczęta! A co to za słodycze? Nie powinna się jej dawać słodyczy. Eee. A co ci ona obchodzi? Przecież chcesz ją oddać. Jak z jakąś rzeczą po prostu. Co się stało? No dlaczego wyjesz? Daj jej zjeść tego donata. Patrz, jaka zadowolona. Dobra, już nie. Nie chcę, żeby mama i ciocia się kłóciły. Nie jestem twoją mamkę. Tak, proszę pani. Biedna. Dziękuję za nowe ubrania. Ma... Proszę pani. O, co jej zrobiłaś? Cały dzień siedzi smutna i nic nie mówi. No, dostaniesz zaraz kopala w dupala. Ej, w ogóle jakiś szok w tych historiach dzisiejszych. Nikt nie ma placka na łbie. Ani chaszczy. Ani w ogóle takich rzeczy. Co to się dzieje dzisiaj? Idź już. Do widzonka. Pomaga ci z dzieciokiem, a ty ją tak traktujesz. No wiesz co? Idę pracować. Dobrze, proszę pani. Ja tu posiedzę. Co powiesz na krainę lodu i coś słodkiego? Jednak potrafi być miła. O! Nie, to jest ta niecna menda. Zaczęła ich śledzić. Niedługo straci posadę. Ale to jest ładne. O, jak ci się podoba, to możemy to kupić. Dobra, i poszły i kupiły sobie ciuszki. Cudowne zakupki. Sama nie chcę, żeby się przywiązywała, robisz tak, że się przywiązuje. Śpieszy się gdzieś pani? Nie, po prostu już skończyła. Mam wrażenie, że ta kobitka ma rozdwojenie jaźni. Niech pani zostanie, przyda się pani pomoc. Skończyłam na dziś grek i nie zostanę dłużej w pracy. Do widzonka. Uuu, a temu się to ewidentnie, gdyby pani skupiała się na pracy, nie na dziecku, to zostałaby pani dłużej. Ho, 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 a ty powinieneś kopala w dupala zarwać. W końcu dla pani praca jest najważniejsza, tak? Pójdziemy do parku, ma... ma... a, mo... Przepraszam. Uuu, a tamten zrobił zdjęcie, znaczy zrobił filmik pewnie. W końcu mam to, czego potrzebuję, ho, ho! Ale byś dostał podwójnego kopala w dupala, naprawdę. Miałaś się do mnie nie przywiązywać, a to ja przywiązałam się do niej. O, halo, Ruth, za godzinę u mnie w gabinecie. Troszeczkę nie rozumiem, bo jeśli to twój dzieciok i potrafi już chodzić, mówić i tak dalej, to jesteście ze sobą ile?
cztery, pięć lat? I dopiero teraz ta sytuacja wychodzi na jaw, to wydaje mi się, że wyszłaby wcześniej, jak dzieciok by nie potrafił mówić i tak dalej i cały czas by potrzebował rodzica, a nie teraz. Ja dalej nie wiem, czy ty ją znalazłaś, czy nie, naprawdę. Czy jest coś w opisie? Oto moje mini movie. Może jeszcze jakieś zrobię. Nic nie ma w opisie. Komentarze są wyłączone. To się w ogóle nic nie dowiem. Coś się stało? Dowiesz się na miejscu. Chcą ją zwolnić, ewidentnie. Oczywiście. Weź dziewczynkę. Heh? Jaką dziewczynkę? He? Dobrze wiesz jaką. Masz ją przyprowadzić, rozumiesz? Tak. O, wyszło na jaw wszystko, koleżanko. Dobły. I co mam teraz z tobą zrobić? Byłaś najlepsza. Ech, mówiłaś, że nie masz dzieci. A to kto? Okłamałaś mnie. Hm? A ona nie jest moją córką. Okej, czyli w końcu się dowiem, kim ona jest. Znalazłam ją w mieście. To kłamstwo, tak? Czy nie? I miałam ją oddać do domu dziecka. Zaraz się rozpłaczę, mamo. Mam film, na którym mówi do ciebie mamo. To tylko dziecko, ono się pomyliło. Jeju, jaka smutna. Już wyje. Jak ją już oddasz, to porozmawiamy o awansie. Nie! Co? Zawsze praca była dla mnie najważniejsza. I, ale ta dziewczynka jest dla mnie ważna. I dała mi więcej niż jakaś praca. Czyli ją jednak znalazła, więc mam zamiar ją adoptować. Wiesz, jakie idą z tym konsekwencje? A? Pokiwała głową, jakby ktoś nie zrozumiał. Jutro mają zniknąć wszystkie twoje rzeczy. Znaj moją dobroć, zapłacę ci za ten miesiąc. Wysmaruj ich na Facebooku, zobaczysz. To się posrają. Teraz jesteś moją mamusią. Jestem. I nie masz pracy i zaraz skończycie. Firma traci udziały. Jak to możliwe? To pewnie przez tą nową firmę na rynku. He? Idę do pracy. A i miłego pierwszego dnia w szkole. Ciocia po ciebie przyjedzie. Okej, czyli ona założyła swoją jakby firmę i tak dalej. Proszę wejść i stała się jeszcze lepsza, o to chodzi. Straciłeś posadę, Greg. He? Co za ironia, że chcesz, żebym znowu była twoją szefową. O, odkąd założyłaś własną firmę, udziały w naszej spadły. O, później wpadła w długi. O, a ja straciłem pracę. O, odezwę się. I pewnie się już nie odezwała, tak? Hej, kochanie! Kto to? Hej, złotko, kto to jest? To jest ten? Nie, to nie jest on. Kim ty jesteś? Greg, widzimy się jutro. What? Co to za dziwny zwrot akcji, w sensie nie było żadnego wątku, który by mówił, że oni by coś... Dlaczego? Bardzo bym chciał wiedzieć dlaczego. Dla dlaczego się połączyliście, w, w jaki sposób przeszło z odezwę się i kolejna plansza, już jesteście razem. Dobra, więc moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Tymczasem widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku z Gacha Life. Trzymajcie się i hejo!